Dziękuję za Twoje pytanie. <clears throat> To dość trudne do odpowiedzenia. Owszem, mają duszę, tylko ta ich dusza, istota, z której się składają, w większości wypełnia mrok. Każda istota we wszechświecie ma energię Stwórcy w sobie. My jako ludzie, jako dusze mamy o wiele więcej światła w sobie niż istoty demoniczne. Większość istot demonicznych ma w sobie dziewięćdziesiąt osiem procent mroku i około dwa procent światła. Te światło to jest pierwotna ta energia od Stwórcy, od źródła. Stwórca jest czystą światłością i ta światłość daje im świadomość. My jako istoty ludzkie mamy też duszę, ale to nas odróżnia od istot demonicznych, że mamy w sobie o wiele więcej światła. Najwięcej światła, bo sto procent miał Jezus. Nie było drugiej takiej istoty, która miała w sobie tyle światła, ile miał Jezus. Nie tylko potrafił pozyskać ze źródła światło w ol-, olbrzymich ilościach, ale nie miał sobie ani odrobiny mroku. I to, co daje istotom demonicznym do nas dostęp, to jest właśnie mrok. W Biblii mrok zamieniono słowem grzech. Tak naprawdę grzech to jest wszystko to, co jest przeciwne do miłości. W momencie, kiedy człowiek robi coś nie z miłości, to dopuszcza tą energię, którą ma od źródła, zamienia w mrok. A ten mrok byty demoniczne wykorzystują i ten mrok przyciąga ich do nas. I oni za pomocą tego mroku, który człowiek dopuszcza do siebie, manipulują ludźmi. Można powiedzieć, że się spalają, zespalają z istotami demonicznymi i człowiek staje się jednością z istotą demoniczną. I przeciwnie, w momencie, kiedy człowiek wypełnia się miłością, światłością, to zespala się ze Stwórcą. Tak jak Jezus zespolił się ze Stwórcą, ponieważ miał w sobie tyle światła. Działa to analogicznie. Jeżeli masz w sobie światłość, zespalasz się ze Stwórcą i Stwórca także przez ciebie przemawia. Jeżeli wypełniasz się mrokiem, to spalasz się, łączysz się z istotami demonicznymi i one przez ciebie przemawiają, manipulują tobą, sterują niczym marionetką. Dlatego wiele osób na tym kanale, które komentują w sposób sarkastyczny, które się śmieją, które drwią, to są osoby, które mają w sobie mrok. Im więcej mają w sobie mroku, tym łatwiej jest nimi manipulować.